Zagadany, zamyślony, nieobecny, ale liczy się bitwa. Żebyśmy zdobyli dziesięć punkcików, zaczęliśmy od jedenastu tysięcy polubień. Wbijamy dziesięć tysięcy polubień i... Nie, pięć tysięcy. pięć, dziesięć, piętnaście. Będziemy bawić się w pięć, dziesięć, piętnaście polubień. Będzie, zaczęliśmy od jedenastu tysięcy. Od jedenastu przecinek zero zaczęliśmy bitwę z panem Kacper. K, A, C, P, E, E, dwa razy R szesnaście. Ja sobie zapisałem pana nie mam tutaj jedenaście przecinek zero polubień na starcie z panem. Zobaczymy, czy zdobędziemy pięć tysięcy polubień. Ja muszę zrobić serię. Ty, teraz idę pod rekord, a się nawet nie rozciągnąłem. Znaczy pod rekord w sensie, że ostatnia seria. Jezusie kochany, czy ja zawsze muszę być taki nie, niezorganizowany? Nie róbcie tego w domu, to jest niszczyciel barków. Nie róbcie takiego zboczenia sufitu. Kurczę, troszeczkę, troszeczkę nie dołożyliśmy ciężaru. Nie wiedziałem. Nie wiedziałem, że się uda zrobić dziesięć powtórzeń. Kurczę, no muszę na YouTube zapisać te ostatnie. Mamy trzy punkciki. Kto nam... Kto nas normalnie Liptonowa. Tak, winnie, nie rób tego, niech nikt tego nie robi, niech nikt nie robi zboczenia sufitu. Masz rację, to nie jest dla ludzi, to jest tylko dla mnie. Winni, masz rację. To, że ja coś robię, to jeżeli chcecie to powtarzać, to spytajcie, czy to trzeba powtarzać. To ćwiczenie służy tylko rozwaleniu barków. Weronika Wlow Kacpi. Pozdrawiamy Weronikę Liptonową. Luncie łapiemy, wykręt dragoniarz. Liptonowa łapiemy. Liptonowo łapiemy. Mamy trzy punkciki z Kacprem. Podgłośnimy Kacpra, bo ja go nie słyszę. Nie, on mnie chyba wyciszył. W sensie, że sam mówi, tak jak ja nieraz robię i szanujemy, w ogóle szanujemy, jakkolwiek by nie było, że podjął walkę z nami. Liptonowa dziewięćdziesiąt sześć, Wykręt Dragoniarz, Zuzia. Mamy trzy do zera. Kto tam u nas Luncia? Dekat. Liptonowa zrobiła trzy punkciki. Weronika Wlow Kacpi. Tak jest, Weronika. Tak jest, Weronika. Nie robimy tego. Nigdy tego nie robimy. Ja to robię tak, jak robię, bo ja mam dwadzieścia trzy lata treningu za sobą, więc ja mnie stać na głupoty. Mnie stać na głupoty, ale nikt normalny tego nie powinien robić w ten sposób jak ja. Nikt normalny. Tapujemy, kochani. Tap, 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 tapujcie. Tap, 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 tapujcie.
W klapkach różowych gram se w gracza wkurwiony. Wiem, że na to nie wygląda. Kocham moje kumple.
Mamy cztery powtórzenia w pierwszej serii. Tap, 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 tapujcie, kochani.
Pakę wszystkim.
Mamy trzy do zera. trzy do zera. Została minuta jedenaście. Słyszymy tutaj pana. Słyszymy szanownego pana. Słyszeliśmy go przed chwilą. On rapuje, on rymuje. On jest normalnie fajną, pozytywną osobą. Mamy czternaście osiem. Liptonowa, dzięki za nutki. Dzięki za nutki. Czyżbyśmy zdobyli potrzebne tapnięcia? Zdobędziemy. Mamy już czternaście dziewięćset. Minuta. Hejka, Anuleczka, Czarnulka osiemdziesiąt dziewięć. Witam serdecznie. Serduszka dla moich widzów, którzy w niedzielę od dziewiątej rano są ze mną. Kacperek w pierwszej rundzie. Zaczęliśmy od jedenastu tysięcy. Mamy piętnaście tysięcy sto.
Śpiewam wszyscy razem oczywiście. Żaden ze mnie bandyta, pierwszy słyszę. Chcę pomóc pani babci, przez zjebaną ulicę. Chcę pomóc pani babci, oje. I cisza.
Tapujemy, kochani. Wejdźcie też do pana Kacpra. Zostawcie mu łapkę w górę. Zostawcie też łapkę w górę Anulce, Czarnulce, Liptonowej, Lunci. Łapiemy, łapiemy Liptonową, łapiemy kana, ka, pana Kacpra, który nam tutaj świetnie rapuje. Spróbujemy poprosić go o rewanż. Spróbujemy poprosić go o rewanż. Mamy prawie pięć tysięcy polubień. Udało się. piętnaście przecinek siedem. Może się zgodzi. Ja wygrałem, więc dłubię w nosie. Ja wygrałem, więc dłubię w nosie. Zawsze jak wygrywam, to dłubię w nosie. Taka niewychowany jestem. Taka ze mnie człowieka. Prosimy o rewanż, prosimy o rewanż. Zgodzi.
Lecimy, kochani. Pogo, pogo.
Lecimy. Football, Mario. Łapiemy, łapiemy, łapiemy te osóbki.
Lecimy.
Jeszcze nie jesteśmy w tygodniowym rankingu, ale postaramy się dzisiaj być. Dzisiaj jest pierwszy dzień. Najłatwiej jest to. Najłatwiej.